Me ladies and me lords, moje damy i panowie, welcome, witam to Spelare T V and Rodent on Road. Witam do Gryzion w drodze i Spelare T V. <laughs> Where are we today? Gdzie my dziś jesteśmy? And by the way, I'm doing live streams. Um, no, ja robię streamy na żywo. Yeah, you can join me every three days. Now, for example, today, round about ten thirty Amsterdam time. And then, um, for example, on Friday, again on Monday. So, but I have always a two-day break. <laughs> No i ten, um, jeszcze potłuma- przetłumaczono. Ja robię te streamy na żywo co trzy dni. Możecie dzisiaj na przykład dojść dwudziesta druga trzydzieści w naszym czasie. Um, no, wtedy w piątek można dojść, w poniedziałek i zazwyczaj też tak wieczorem. No. So yeah, you can always join in the Amsterdam evening time. <laughs> All right, anyways, we are now here. Ah, by the way, I like to discover at my channel castles, history, places. Yeah, it's a little bit about traveling and about gaming that is a little bit connected to open world or somehow to animals. Well, lubię na moim kanale zwierzęta, <laughs> jak na przykład tutaj orzecha, mat, ale
Aye, aye, aye. You silly doggy.
<laughs> ale też ten, um, dużo o historii tutaj chodzi, albo o zwiedzanie miejsców. Teraz w tym przypadku na przykład jesteśmy w Przytoki. We are now in Pschitoky. This town here, to miejscowość tutaj. Yeah, it is known um, for a quest with a Polish dude. No, jest znajomy dla kwestii tutaj z takim Polakiem. A tak, co też jeszcze idzie opowiedzieć. Tutaj mamy taki kodeks. We have here a archive. I think this is the right word. And you can check out information about various stuff here. Możecie tutaj o dużo rzeczy się wczytać. Now, in this case, w tym przypadku, uh, and this is in Kuttenberg. To jest w Kuttenbergu, w Kutnej Górze.
Here is something about Polska. <laughs> Jest coś o Polsce. And here we are at Przytoki. Tu jesteśmy przy Przytoki. Mm. Yeah, I will read this first in Polish and then in English. Pierwsza pisemna wzmianka o Przytokach pochodzi z jedenastego czterdzieści, z roku tysiąc sto czterdziestego pierwszego, a wedle jej treści wieś ta była w posiadaniu omunieckiej archidiecezji. <laughs> W roku tysiąc dwieście czterdziestym dziewiątym, nieraz te słowa trochę ciężkie, sorry, um, przez krótki czas właścicielem Przytoki był Havel z Löwenberga. No, właścicielem był Havel z Löwenberga. Zaś rok później omuniecki biskup Bruno ze Schaumburga odstąpił wieś siedleckiemu klasztorowi. Wtedy później w piętnastym wieku gospodarstwo i część wsi należały do różnych rodów patrycjuszy z Kuttenberga, na przykład do Ondreja Pusza, za którego czasów dobudowano gotycka twierdza, no, czyli ta gotycka twierdza była za jego czasy dobudowana. W roku tysiąc trzysta dziewięćdziesiątym siódmym właścicielem został Wacław Bartosz, który zobowiązał się ujść, jak się czyta? <laughs> Uiszczać <laughs> stałą opłatę z gospodarstwa na rzecz Kuttenbersk-, Kuttenberskiego szpitala. Po wojnach husyckich Przytoki znalazły się w rękach Hanusza Fer-, Ferydana, który zadłużył gospodarstwo i twierdzę, a ponieważ odmawiał spłaty należności w roku tysiąc czterysta czterdziestym trzecim. Najwyższych min... A, moment. Po wojnach husyckich Przytoki znalazły się w rękach Hanusza Fer-, Ferydana, który zadłużył gospodarstwo i twierdzę, a ponieważ odmawiał spłaty należności, wtedy tam chyba kropka jest. W roku tysiąc czterysta czterdziestym trzecim najwyższy mincmasterz postanowił, że Hanusz i jego potomkowie po wsze czasy muszą płacić sześćset groszy rocznie na rzecz kuttenberskiego szpitala. To dużo tam musieli zawsze płacić w Przytokach <laughs> na Kuttenberg, na Kutną Górę.
Um, gdzie tam byliśmy teraz? E, ostatnio mieszk- mieszczańska właścicielka Przytok była Worsila Cichelinokowa, która w tysiąc pięćset jeden sprzedała je Wacławowi Maternie z Kwietnic. Maternowie odbudowali Aha, no Maternowie odbudowali gotycką twierdzę w stylu renesansowym. Do dziś, choć w bardzo złym stanie, zachowała się jedynie gotycka sklepiona piwnica. To do dzisiaj jeszcze można kawałeczek od tego odwiedzić. And now, yeah, the English part. Um, wait a moment, I have the translation here. In Czech it's called Pritoky. Its first written down information about Pschitoky was one thousand one hundred forty-one, and according to its content, the village belonged to the Olomouc Archdiocese. Yeah, by the way, we are now in English. <laughs> Ach, then. Yeah. In one thousand two hundred forty-nine it was shortly in the hands of Havel from Löwenberg and given then later to Bishop Bruno from Schauenburg, who gave it away to the monastery of Sedlec. During the fourteenth century, the farm and part of the village belonged to various patrician families from Kutná Hora. For example, one of them, Ondřeja Puša, during whose time a Gothic fortress was built. In the year one thousand three hundred ninety-seven, the owner was Václav Bartoš, who agreed to pay a fixed fee from the farm to the Kuttenberg Hospital. After the Hussite Wars, Pschitoky, Przytoki or in Czech Pritoky, found itself back in the hands of Hanuš Feridana, who leaded the farm and tower into debt. Later it fell into the hands of two more people, Verzila Cihelníková and Václavov Matern. Until today the only remains is a Gothic-styled vaulted basement. Ach, and by the way, the Matern family, they rebuilt the Gothic-styled tower into a tower in the Renaissance style. So yeah, that's everything about Pschitoky. To jest wszystko o tym miejscu Pritoky.
Okay, now, now I haven't seen the text. I hope this was spelled right. Ah, my microphone. Okay.
Greetings.
Pears here! Delicious, juicy pears!
Yeah, that's how it's looking during the live streams. Okay, not so heavily with the historical part, but mostly the, this is it. No, tak to wygląda z tymi streamami na żywo. Nie tak mocno historycznie, ale no, tak jak to teraz będziecie widzieć wszystko.
A word about the price.
Sure, why not?
That, and a little tip.
Many thanks. Thank you and take care. Fruit, vegetables, mushrooms. Come and get
<laughs> Matt, orzech jest dobry nieraz. Yeah, he's a good <laughs> dog sometimes.
juicy apples, yellow and red.
All right. Now we started to uh, we started with the knowledge about Pschitoky. So let's see what we can discover here. Teraz już zaczynaliśmy z wiedzą o tym miejscu, Pritoky. Zobaczymy, co jeszcze można tu odwiedzić. At least we are here for some gameplay. Bynajmniej jesteśmy tutaj do, dla trochę gameplay. <laughs> A. We play in my live streams always in hardcore mode. Zawsze gramy w trybie hardcore, więc ja tak ogólnie nawet nigdy nie wiem, gdzie jesteśmy, gdzie jestem. Yeah, I always don't know exactly where I am, so I have to orientate myself. Muszę zawsze się orientować przy tych miejscach.
Christ almighty. He was murdered.
Maybe we can find something interesting in the chest. And wait a moment, I will have to fix this with the microphone. Momencik, chwilę to no, uszykuję z mikrofonem. O! Now it's holding. Teraz to trzymia. Ooh, this was good. To było dobre. Okay, but nothing that tells us, that tells us more about it, what happened here. Nic, co nam opowie więcej o tym, co tutaj się stało. His sheep are murdered too. Jego owce to też zamordowane. Hmm. And something tells me we can't do a lot here in Przytoki. Bo tutaj dużo nie będzie szło zrobić. Yeah, let's eat the gruszka. The <laughs> pear. <laughs> Zjemy tą gruszkę. And a little bit of schnapps. I trochę sznaps.
Yeah, because we are overloaded, as usually in my case. Yeah, we gain a little bit more strength. Przez to, że jesteśmy obładowane, to no, trochę szybciej siłę nadbudujemy. Let's change the inventory, uh, the armory. Yeah, let's change the armory. Zmienimy teraz nasze zbroja. This is better. To jest lepsze.
Turn around right now. And get the hell out of here.
Right, I'm going. Calm down.
Fuck right off! Don't show your face here again, asshole! Wrong place, wrong time, You've got to be kidding me! Get out right now!
He smells like coin.
What's the matter? Forget where you were going?
Oh, these are at least four. To co najmniej cztery.
Hurry up!
You should be glad you're still alive, you piece of shit. Now bugger off and don't come back.
Dobra, lepiej się nie zbliżamy do nich. I think it's better that we don't mess up with them. Okay. It's better probably if we get there at night. Na pewno lepiej, jak tutaj w nocy przyjdziemy. Then let's get back to Przytoki. Wtedy idziemy znowu z powrotem.
Ah, here you can get some honey. Tutaj trochę miodu można dostać. Jak teraz też nikt nie patrzy, if no one is looking, there we go. I tak to dobrze idzie. Aha, fajne miejsce. Mamy tu barany, owce. We have your sheeps and the male sheeps. <laughs>
Did you sleep in a barn or what?
Yeah, well, I apologize for the stench. Sometimes I have to spend the night in the forest.
It seems that we are not smelling great. Wygląda, jakbyśmy nie pachnęli dobrze.
Here,
A little bit for our doggy. Trochę dla naszego psa. Sometimes I have to use the toilet. But this is only shortly. No nieraz to muszę też iść na łazienkę, ale to jest tylko no, mała chwila. <laughs>
Honey pies! Pies like no other. Melt on your tongue like butter.
You have a kind master, eh?
Yuck.
Uuu, ona ma placki.
Hell is that?
She has pies.
That smell wasn't here before. Oh, bread rolls, pancakes, cabbage flatbread, fresh cabbage flatbread.
Uuu, they are smelling great. Dobrze one pachną.
Ugh. You stink like wet dog.
Ona też śmierdzi. She is as well stinking. <laughs>
Let's talk about the price.
Hmm. Very well. You see? I knew we'd come to an agreement. Pleasure doing business. God be with you. Crackling flatbread.
Now let's eat them. Teraz możemy je zjeść. Mmm, kołacz z chudego twarogu. A pie with cream cheese. Oh, great.
Twice greased fresh flatbread.
Careful.
By the way, if you like blueberry buns, I have there a video about the Polish version jagodzianka.
No delays, nice weather. But I've got to say,
Nothing but footpads and rough.
Jak lubicie jagodzianki, to możecie sobie obejrzeć filmik na moim kanale.
This country.
Just check out Rodent on Road Season two. Musicie zobaczyć na Rodent on Road Season dwa. O, Gryzion w drodze to jest drugi sezon.
Stinks. Watch where you're going.
Ah, this is the basement that is still existing probably. To będzie chyba ta piwnica, co jeszcze istnieje.
My.
Maybe we get there. Może my tam jeszcze dojdziemy.
You ought to bathe. Right now.
Visiting Przytoki in real life. Byśmy odwiedzili Przytoki w prawdziwym życiu. But we will see. For sure Kuttenberg and probably as well Rataje. No na pewno jeszcze pojedziemy do Kutnej Góry i chyba też do Rataje. Yeah, for sure I want to visit this place again, Kutna Góra. Jeszcze raz będę chciał to miejsce odwiedzić. Kutna Góra. <laughs> Kutna Hora. Yeah, by the way, if you are asking what I am meaning, jak się zastanawiacie, o co mi chodzi, I was visiting this place now in real life and about this will be a video too. No, ja w prawdziwym życiu teraz ostatnio byłem w Kutnej Górze i o tym też będzie teraz wkrótce filmik. E, albo niedługo będzie filmik.
You're not allowed here.
Yeah, we are not allowed to get there.
That's it. Go now.
Nie można tam wchodzić.
Alright, at this point I think I can say to you all thank you for watching and feel free to join our live streams. Like I've said, every third day, ten P M. Yeah, every third day, ten P M Amsterdam time. No, jak chcecie dołączyć do naszych streamów na żywo, każdego trzeciego dnia,
They're gonna cut down the old oak at the crossroads.
No! Why?
no, tym razem o dziesiątej będzie.
Nice place to rest when you're passing by.
Yeah, this time it is ten thirty P M Amsterdam time. Otherwise it is maybe a little bit earlier. No tak, tym razem to będzie dzisiaj, bo tak w tygodniu to zazwyczaj robię tak trochę później. To będzie dzisiaj o dwudziestej drugiej trzydzieści i wtedy w piątek to trochę szybciej zacznę. Yeah, on Friday we are starting a little bit earlier. Alright. And now I am leaving you. So you can join us every third day. Today, on Friday, on Monday. Then I think it will be Tuesday. Yeah, on Thursday, again on Saturday.
My God!
No, możecie wtedy dołączyć.
Stinks here!
<laughs> Teraz dzisiaj, piątek,
Day?
poniedziałek, wtedy znowu w czwartek. No.
That's impossible.
I wtedy na następny tydzień znowu w sobotę też.
I mean the bit about shagging the nuns.
Alright. But now really thank you all for watching. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie. And until the next time in Kingdom Come Deliverance. I do następnego razu w grze Kingdom Come Deliverance.
Something he'll regret.
Bye! Do widzenia!
My neck.
Well, I'll be on my way.